Marzenia warto mieć. Właśnie, jakie marzenia na przyszłość?
Być przede wszystkim zdrowy, żeby mieć siłę na to wszystko. I my z żoną mówimy, żeby wszystko się już poukładało, żebyśmy znaleźli czas dla nas na odpoczynek, bo tego czasu jest coraz mniej. Z jednej strony dobrze, no bo jest praca, realizujemy się, ale też potrzebujemy odpoczynku, żeby mieć też świeże, nowe pomysły. A pomysłów mamy coraz więcej. Razem z żoną czasami siedzimy i mówimy, że jest taka lista pomysłów, a jest mniej czasu na realizację tego wszystkiego.
A w swojej karierze jakie marzenie, takie kolejne do spełnienia?
To, żeby te koncerty Szlagierowe Marzenia, żeby się to rozwinęło na tyle dobrze, żebyśmy byli no, gdzieś co weekend w jakimś mieście Państwo odwiedzili. Myślę o nowej płycie już gdzieś tam bardzo, bardzo intensywnie, ale to są na razie tylko pomysły. Od razu uprzedzam, bo czasami gdzieś tam w telewizji, w radiu mówię, że jest nowa płyta i już za miesiąc są telefony, czemu nie ma jeszcze nowej płyty? A czas realizacji jest naprawdę czasami długi, długi.
Nie bez powodu mówimy śpiewający sołtys Łączy, bo tutaj e, trzeba zaznaczyć, bo to jest bardzo istotne, że nie tylko pan śpiewa, ale pan jest równocześnie też i sołtysem w Łączy.
Tak jest.
Jak to pan w ogóle łączy?
Jak to sołtys łączy, włączy, tak? E, trzeba mieć wokół siebie dobrych ludzi. E, sołtys to nie jest tylko persona, która jest na czele tego swojego, jak to mówią niektórzy, statka. E, sołtys to jest też mieszkaniec. Sołtys musi mieć wokół siebie mieszkańców, musi mieć wokół siebie organizacje pozarządowe, musi mieć radę sołecką, radnego, którzy wspólnie razem współpracują. Ja obserwując, jeżdżąc po Polsce, obserwując całą Polskę, to mógłbym już książki napisać, jak to jeden drugiemu chce zrobić niedobrze i źle, tylko po to, żeby komuś się coś nie udało. My w Łączy staramy się wszyscy razem współpracować i jak się ze sobą współpracuje, pomimo że na przykład ja mogę mieć inny pomysł, ktoś z Rady Sołeckiej, czy mieszkaniec ma inny pomysł na imprezę, na, na nie wiem, zagospodarowanie terenu, to staramy się znaleźć kompromis i wspólnie działać. W, w, w sumie jak jesteśmy razem, to w tym jest siła, a nie osobno. Jak każda organizacja w danym sołectwie działa osobno, to nic z tego nie będzie, bo ci robią festyn pierwszą sobotę, niedzielę lipca, a ci na przekór zrobią od razu w drugą, żeby ten pierwszy nie mógł coś na tym zarobić, tak? Więc jak się to dogaduje jeszcze, jak jest super, jak się dogadujemy z innymi sołectwami, ja wokół siebie mam sołectwo Wojszów, sołectwo Rudno, sołectwo Rudziniec. Jak między sobą ci sołtysi potrafią porozmawiać, słuchaj, ty zrób festyn w sierpniu, ty zrób w lipcu, no to wtedy już taka współpraca to jest rewelacja.
Tym bardziej, że jeszcze mają wokół siebie wspaniałego artystę, który może wystąpić u nich też na scenie.
Tak, ja się staram występować tutaj w naszej gminie, w gminie Rudziniec. Jak jakiś sołtys zadzwoni, to zawsze mamy tą super promocję na, na hasło sołtys i przyjaciele, więc staram się pomagać. Ściągam też tych artystów, kolegów ze sceny, pomagam w organizacji tych, tych wydarzeń niektórych w naszej gminie, w powiecie gliwickim, no i już to tak się powoli rozszerza dalej, bo no nie ukrywajmy, że jak zadzwoni ktoś bezpośrednio do artysty lub do agencji, w której ten artysta jest, no to te pieniążki są troszkę inne, a jak się też kogoś zawsze zna, no to też jest trochę prościej go tam jakoś ucholkać, żeby było taniej, tak?
I jeszcze co tutaj jest też istotne i też należy tutaj zaznaczyć, pan aktywnie współdziała też z Kołem Gospodyń Wiejskich.
Tak, i tutaj aktywnie trzeba zaznaczyć, że nie z jednym, bo tak jestem ostatnio bardzo przyłączony do jednego, niektórzy tak myślą. Przede wszystkim działam z Kołem Gospodyń Wiejskich w Łączy, to trzeba powiedzieć, numer jeden. Potem w kolejne w kolejce to były panie, które serdecznie pozdrawiam, z Bojszowa. Tam też mam grupę muzyczną Trolinki, którą prowadzę przy Gminnym Ośrodku Kultury w Rudzińcu siedzibą w Poniszowicach.
Trochę o tych trolinkach, jakby pan powiedział?
Tak, tu pani Danuta Czok, dyrektor ośrodka, kiedyś mi powiedziała, no już prowadziłeś tam keyboard, zespoły regionalne i tak dalej. Ja też sam powiedziałem, że jestem troszeczkę może już tym zmęczony, że chciałbym robić coś innego. I on mi, on, pani dyrektor mi mówi, słuchaj, tam w Bojszowie są takie panie szalone, w cudzysłowie oczywiście, one by chciały śpiewać. No i przyjechałem na tą pierwszą próbę już, już kilkanaście lat temu. Trzeba powiedzieć, że moja najstarsza pani, powiem w cudzysłowie, ma osiemnaście lat, tak, tak to zostawmy. I razem z tymi trolinkami, z dziewczynami, które tam były najpierw w stowarzyszeniu, też się przekształciły też na Koło Gospodyń Wiejskich, działamy sobie, koncertujemy z koncertami szczególnie kolędowymi, na które już Państwa zapraszam, będą w tym roku, daty później, bo jeszcze to wszystko dogrywamy. Spotykamy się teraz już w każdy czwartek, próbujemy, ćwiczymy. Fajne też jest to, że te panie potrzebują się spotkać, bo pomimo to, że my sobie śpiewamy, no to my też i pożartujemy, i powspominamy, tak? Mając te panie, które są z większym bagażem doświadczeń, one opowiadają, jak to było kiedyś, te, te wspomnienia, więc to jest też taki czas dla tych pań. Pomimo to, że mają tam też zajęcia z, ręko, z rękodzieła, to po tych zajęciach zazwyczaj jest ten mój śpiew, tak, z nimi. No i my jesteśmy taką już, można powiedzieć, małą rodziną, tak? Już wiemy, kto, kto jak zareaguje, komu co nie wolno powiedzieć, komu co nie wolno zwrócić. Panie też się już nauczyły, jak ze mną współpracować, jak mnie opanować, jak mi tam kawkę zrobić, czy tam herbatkę, ciasteczko, żeby Mateusz, tak, żeby Mateusz dzisiaj tą próbę tak jakoś spokojnie.
Udobruchać.
I powiem, że mm, przez te cztery lata już duży progres u tych pań muzycznie.
poszedł do góry. Tu muszę naprawdę dziewczyny pochwalić. Jak zakładałem tą grupę, to wszyscy muzycy tacy tutaj lokalni wokół się śmiali, mówi, a co ty tam będziesz jakieś babcie uczył śpiewania. Ja mówię, każdy śpiewać może, tylko trzeba chcieć, tak? Więc przez to, przez te próby, przez te czasami przeciwności losu, przez ten taki wstyd między mieszkańcami, bo te panie się na początku bardzo wstydziły wyjść na scenę, zaśpiewać, przed swoim jest najtrudniej zaśpiewać. Udało nam się to wypracować i teraz naprawdę jestem bardzo zadowolony z tym, że wychodzimy na scenę, że są brawa, ludzie są szczęśliwi, zadowoleni, panie są zadowolone, spędzamy wspólnie ten czas, wszystko idzie ku dobremu, oby jak najdłużej.
Skąd tyle energii?
U mnie?
Tak.
Oj, to nie wiem skąd tyle energii. No myślę, że góra nam to daje, tak? Czyli Pan Bóg nam...
Ale chyba też wsparcie rodziny, żony tutaj, tak jak słyszę.
To przede wszystkim ja, jakby nie żona, jakby nie rodzice, którzy pomagają jedni i drudzy z obu stron, my byśmy tego nie byli w stanie poukładać, no bo każdy z nas, i żona, i ja pracujemy zawodowo, oprócz tego, co robimy dodatkowo, to jest na, na razie nasze dodatkowe zajęcie.
Wy, jak wy naciągacie ten cały dzień? Bo to, to jest po prostu aż...
No doba czasami ma więcej jak dwadzieścia cztery. Jeszcze mamy teraz maleństwo w domu w postaci syna Franciszka, który nie daje nam pospać w nocy, bo jest małym głodomorkiem.
Ile już ma?
No, w okolicach szesnastu miesięcy, siedemnastu.
A to dlatego pan w nocy nie śpi.
Tak, tak, więc jest, jest to tak, że on lubi pojeść w nocy, a my byśmy chcieli spać po całym dniu. No ale jakoś teraz z żoną dzielimy, kto, kto tam ma więcej sił, to wstaje i no, trzeba go nakarmić, uspać i, i, i tak dalej. Ale to jest ogromne wsparcie. To jest taka trochę jak taka maszyna. To musi wszystko te zębatki grać i też musimy wiedzieć, co chcemy robić. Tak jak żona chce to robić, ja chcę to robić, rodzice chcą, żebyśmy to robili, to to działa. Jeśli ktoś z tej zębatki wyskakuje, no to ten mechanizm przestaje działać. Więc jeśli jesteśmy w stanie się dogadać i wspólnie, no to myślę, że wiele można, tylko trzeba chcieć, tak?
Panie Mateuszu, czuję, słyszę tą śląską muzykę. Może takie przesłanie do naszych widzów, że nie wstydźmy się tej gwary śląskiej, mieszkamy na Śląsku, przekazujmy to dalszym młodym, w szczególności pokoleniom, i niech idzie w świat.
Zawsze w mej pamięci obraz ukochanych stron. Czas cudownych lat, rodzinny dom.
Kot na płocie zasnął, ktoś na skrzypcach grał. Tam co dnia byliśmy razem, świat był nasz. W mych wspomnieniach mój rodzinny dom, wielka miłość w nim ze wszystkich stron. Zapach tamtych pięknych dni, chciałbym znowu dziś tam być. W mych wspomnieniach mój rodzinny dom, wielka miłość w nim ze wszystkich stron. Tak wyglądał piękny świat, co w naszych sercach wiecznie trwa. Noc i cisza wokół, czyste niebo, tysiąc gwiazd. Tam otwierał się bajkowy świat. Smak naszego chleba, jeszcze mleka łyk. Taki świat tylko pamiętam, taki był. W mych wspomnieniach mój rodzinny dom, wielka miłość w nim ze wszystkich stron. Zapach tamtych pięknych dni, chciałbym znowu dziś tam być. W mych wspomnieniach mój rodzinny dom, wielka miłość w nim ze wszystkich stron. Tak wyglądał piękny świat, co w naszych sercach wiecznie trwa. Nic nie zmieni tego, choćbym był daleko stąd. Zawsze w sercu mym rodzinny dom.
Smak tamtego lata, słońca jasny blask. Tam byliśmy tacy piękni, świat był nasz. W mych wspomnieniach mój rodzinny dom, wielka miłość w nim ze wszystkich stron. Zapach tamtych pięknych dni, chciałbym znowu dziś tam być. W mych wspomnieniach mój rodzinny dom, wielka miłość w nim ze wszystkich stron. Tak wyglądał piękny świat, co w naszych sercach wiecznie trwa. W mych wspomnieniach mój rodzinny dom, wielka miłość w nim ze wszystkich stron. Zapach tamtych pięknych dni, chciałbym znowu dziś tam być. W mych wspomnieniach mój rodzinny dom, wielka miłość w nim ze wszystkich stron. Tak wyglądał piękny świat, co w naszych sercach wiecznie trwa.
Ja myślę, że, moi drodzy, przede wszystkim nie wstydźmy się tego, co robimy. Wiele młodych coś robi, młodzież zaczyna coś robić, ale są gaszeni czasami przez, przez rodziców, przez babcię. A co ty tam będziesz robił, będą się z ciebie śmiali, kaj ty tam pójdziesz, a po co tam pójdziesz? Tak jest też z naszymi seniorami. Jak senior chce gdzieś wyjść, po co tam pójdziesz, oni cię obgadają, oni cię tam wszystko, nie wiadomo co złego zrobią. Wychodźmy z domu, róbmy to i dbajmy o to nasza śląska mowa, o to nasza śląska godka, bo jak my tego nie zadbamy, to, to zaniknie całkowicie, a to już i tak bardzo zanikło. Cieszę się bardzo, że pojawiają się w mediach też ogólnopolskich, w, w telewizji Twoje Media, które bardzo promuje regionalizm, bo widzę, ile jeździcie po tych reportażach, po kołach gospodyń wiejskich, po klubach sportowych, no szalejecie, jesteście wszędzie i dobrze, pokazujcie to, że warto coś robić, bo ludzie wiele rzeczy robią, ale nie są doceniani. Każdy z nas też tam gdzieś potrzebuje takiego, może takiej małej pochwały. Fajnie ci to wyszło. Nawet w domu, nie wiem, żona ugotuje obiad, ale żeś dzisiaj mi nawarzyła fajnie, nie? Jak mnie to smakowało. A jak ludzie nie są chwaleni, tylko cały czas każdy coś robi, a nawet nikt nie powie, a jeszcze obgadają na wsi, a bo ta impreza mogła być lepiej, ale ci, co obgadują, to nawet na niej nie byli, albo robią wszystko, żeby się coś nie odbyło, tak? Więc chwalmy też tych, co robią cokolwiek, I cieszmy się z tego wspólnie. Wychodźmy z tych domów, chodźmy na te, na te spotkania, na te festyny, na te spotkania kół gospodyń wiejskich, kluby sportowe, straże pożarne. To wszystko jest dla ludzi. To jest teraz otwarte. Kiedyś te, te organizacje były no, dosyć pozamykane. To był taki wąski krąg. Nie wiem, nawet do straży się dostać to nie było takie y, łatwe. Teraz też nie jest łatwo, bo trzeba się wyszkolić y, i tak dalej, ale to się wszystko otwiera dla ludzi, tylko żeby wyjść z domu. Nie siedzieć przed komputerem, nie, nie siedzieć na, na, jak to mówią, na internetach, tylko wyjść i cieszyć się z życia.
I spełniać marzenia.
Spełniać marzenia to przede wszystkim.
Panie Mateuszu, kiedy następny koncert? Może zaprośmy naszych widzów.
Najbliższy koncert, w zależności, nie wiem kiedy będzie wypuszczony materiał, ale my już gramy sobotę, niedzielę Ciechocinek i Rogoźno. Następny tydzień, dwudziestego trzeciego listopada, to już Toruń. Tam ogromna sala, więc Państwa zapraszamy. A blisko gramy trzydziestego listopada w Żorach, więc to tak najbliżej. A w przyszłym roku to już powiedziałbym tournée, bo tak sobie jakoś poszalałem w przyszłym roku po całej Polsce, ale to nie będę wszystkich miejsc zdradzał, bo nawet szczerze nie pamiętam. Wiem, że taki większy koncert na Śląsku, który będzie, to będzie w Pszczynie, więc też Państwa zapraszamy z okazji Dnia Kobiet.
Także tylko przyjeżdżać, słuchać pięknej gwary śląskiej.
Integrować się przede wszystkim, bo to są spotkania wielopokoleniowe. I o dziwo, jak ktoś czasami ocenia nasze koncerty i mówi, bo tam chodzą same ołpy i ołpy. Zapraszam Państwa, właśnie nie. Zaczyna przychodzić młodzież, bo się może pośmiać po śląsku, może, może się rozbawić, bo ja na scenie opowiadam o wszystkim. I dla młodych, i dla starszych, tak żeby każdy wyszedł zadowolony.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Życzę powodzenia. Jak widać, asfalt w Łączy się nie kończy.
Ani internet, to jest też ważne.
Ani internet.
<laughs>
Rozwijajcie się dalej, śpiewajcie i aby ta nasza gwara śląska, ta nasza śląska godka nie zanikła.
Bardzo Państwu dziękuję, dziękuję za zaproszenie. Dziękuję telewizji Twoje Media T V. Państwu życzę z okazji zbliżających się już świąt Bożego Narodzenia, bo to już wkrótce, przede wszystkim zdrowia, czasu dla siebie i rozwijajcie się tak, jak tutaj telewizja się rozwija pięknie, idźcie do przodu, tak żebyśmy za chwilę parę mogli Was oglądać już na całym świecie. Tego Państwu życzę.
Dziękuję za uwagę i zapraszam do następnego spotkania w naszym studiu telewizji Twoje Media.